Cześć, witajcie, z tej strony Fabian i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I to, że nagrywam to rano, jest 10:43, to nie oznacza to, że nie można nagrać trzech randomowych gier, bo w końcu jest poniedziałek, a w poniedziałek są trzy randomowe gry, więc zapraszam Was na oglądanie, a my zaczynamy od Terracotta. Nie wiem, co to jest. Muszę najpierw to uruchomić. A czekajcie chwilę, macie czarny ekran, wiem o tym, ale jeszcze mi się nie uruchomiło. Dobra, mam. Zobaczcie, już Wam mogę tutaj pokazać, tylko muszę tak zrobić, żebyście... Cyk, cyk. O, zobaczcie, widzicie? Terracotta. Wygląda mi raczej po zdjęciach tam. Tam po zdjęciach, wiecie, po zdjęciach tego, jak tam gra, o, ua. Po zdjęciach jak, a wy to widzicie, ja tego nie widzę. O, wyszłam przez okno. Okej. Że po zdjęciach widziałem, jakby to była gra twórców Gęsi, wiecie. Unlimited Ghost Game. Okej, spocio. No, taka, no. Co sądzić o tej grze? No, znaczy, no fajna gierka. Huśtawki. No, chciałbym mieszkać na takim osiedlu. Tutaj się nie da wejść. Nie wiem. No, fajnie. No. I to wszystko? Chciałaś mi go przekazać? Tak? No dobra. To ja mogę powiedzieć, ojku, że o, zamknęła mi się gra i awans mi się wyświetlił. Nieważne. Ja sobie zaczekajcie. <laughs> Nie mieliście tam nic, ale zaczekajcie, chwilka, bo muszę coś zrobić.
O, okej, działa. Dobra. Nie udało mi się naprawić dźwięków. O. To ja mogę... Zaczekajcie, bo coś mi tutaj nie pasuje. Jest dobrze, więc ja myślę, że lecimy do następnej gry. Cięcie. Okej, dobra. Następną grą to jest Baldi's Basics Floor Maps Demo. Nie wiem, co to jest, naprawdę. Floors. Update, info. Co jest? Czy naprawdę popełniłem jakiś błąd? Baldi's Basics. Gdzie są te guziki do pobierania? Tutaj? Nie, tam wyżej były. Ach. Co ja taki błąd jakiś popełniłem dziwny. Gdzie to? Tu. Może przez RAR? Nie wiem. Nie, przez RAR też nie. No to sobie będą dzisiaj dwie. Ale będzie w tytule, dobra. Trzecią grą to jest Desktop Ghost. Ja się boję, że mi przerwie teraz nagrywanie. Oby mi nie ucięło nagrywania, oby mi nie ucięło nagrywania. Oczywiście linki wam do wszystkiego daję w opisie. Jak mi urwie, to czytajcie opis. I? Download. O! Halo? Yes. Yes, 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 yes. Ale ja chcę to pobrać.
Jest. Jest, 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 jest. Jest. No i no szybciej. No gro. Jak ja to wcześniej próbowałem? Bo już kiedyś to miałem. Jest all. Czy ja wam mogę już pokazać pulpit? Zobaczcie. Cyk. I cyk. Okej. Zaczekajcie, ja muszę to sprawdzić. Cyk. Desktop goes. Download. Cyk. I Windows. Cyk, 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 cyk. Pulpit. Okej. I cyk. O, jest. Dobra, close. Próbuję zmienić lub usunąć plik meme a... Co? Meme a ty, ty, ty? Meme co? A... Co to jest to meme coś tam? Meme attributions? Meme attributions? Przecież ja nie mam takiej. Chwila. A czekajcie, ja sobie wejdę w folder i halo. Czy ja mam coś takiego jak... Weź mi ten lewy monitor. Usunę wam monitor. Ojejku. O. Już zaczekajcie. Muszę to ogarnąć poza odcinkiem. Okej, słuchajcie, chyba mi się udało to naprawić. Nie wiem, czy to będzie bezpieczne, bo jakby... Okej, spróbuję. I... Tak. Chwila. Ja ją słyszę.
Fabi, ubieraj się.
Ja ją słyszę gdzieś przez monitor.
Ja ją chyba muszę sterować. Pamiętam, gdzie mam wszystkie aplikacje, raczej mi usunąć nie powinna. Nie! Zostaw myszkę! Ona mi zabrała myszkę! Tak? Taka jesteś mądra? To proszę bardzo. Dobra, słuchajcie, ja będę musiał... O nie! Zostaw myszkę moją! Gęsio! Słuchajcie, ja kończę ten odcinek, ja po prostu chyba nie wiem, ja po prostu ją zamknę, bo da się to zrobić w menedżerze zadań, klikam Ctrl, Alt i Delete i automatycznie jakby otwiera mi się menedżer zadań, klikam zakończ zadanie i ona kończy. Więc ja się z wami żegnam. Linki wszystkiego wam daję w opisie. Oczywiście... Gdzie ona idzie? No nie! Jeszcze swoimi... Nie! Zostaw myszkę. Dobra, słuchajcie. Ja kończę ten film. I czytajcie opis do kolejnego i cześć!